PiS i P O równa się oszustwo. W Unii Europejskiej rząd Morawieckiego zgodził się na Ursulę von der Leyen.
Wszyscy posłowie za.
Europejski Zielony Ład. Fit for fifty-five. Mechanizm Pieniądze za praworządność. K P O, czyli wspólny unijny dług, pożyczki oraz kamienie milowe.
Między innymi podatki od aut spalinowych i oskładkowanie umów zleceń.
Nowe unijne podatki.
Europejska wspólna polityka rolna i Zielony Ład to wielka szansa dla rolnictwa w Polsce.
Kaczyński. Odrzucenie Europejskiego Zielonego Ładu oznaczałoby ustawienie się na marginesie.
Nie dajcie się nabrać na malowanych patriotów. Po drugiej stronie uśmiechnięta koalicja. Tusk zrobi wszystko pod dyktando unijnej biurokracji. Zaoranie C P K i elektrowni atomowej to dopiero początek. Następni mają być rolnicy.
Jestem całym sercem za tym, żebyśmy osiągnęli tą neutralność klimatyczną jak najszybciej, najpóźniej do roku dwa tysiące pięćdziesiątego, zgodnie z tym, do czego y, zobowiązaliśmy się jako Unia Europejska i teraz dziewięćdziesiąt procent.
No dobrze,
Pamiętajmy, że Zielony Ład jest dla rolników, a nie przeciwko rolnikom. On jest
W takim razie według pani oni są zdezinformowani, ci rolnicy protestujący?
Myślę, że niektórzy mogą być kompletnie zdezinformowani. Myślę, że niektórzy są wykorzystywani instrumentalnie.
E, oni protestują przeciwko Zielonemu Ładowi. Zielonemu Ładowi, który wchodzi, wchodził cały czas e, no, dzięki głosom europosłów Lewicy i Zielonemu Ładowi, który wy macie w swoim programie.
Tak, bo my potrzebujemy rozwiązań, które, y, dzięki którym będziemy mogli y, po prostu przeżyć y, na naszym kontynencie i w naszych krajach.
Ci ludzie nie będą bronić naszych interesów w Brukseli. dziewiątego czerwca oddajcie głos na prawdziwych patriotów, którzy będą bronić interesów Polaków przed szaleńcami z Brukseli. Konfederacja.